Siemka, witam w kolejnym odcinku i gramy sobie nową postacią Aurora, oczywiście na normalku, bo na rankedzie chyba nawet nie mógłbym za bardzo nią zagrać, pewnie byłaby banowana na początku. Ale zobaczymy, zagrałem sobie na narzędziu treningowym i całkiem fajna, przyjemna postać, a przynajmniej na bota jak się grało, zobaczymy teraz.
Przez kłamstwa mrocznej straży starzy
Gramy nią topa, bo tak została zaprojektowana mniej więcej, myślę, że mida też by się dało. No i gramy też na Aurorę. W sumie jako, że jest to nowa postać, zobaczę sobie, nie wiem, jej emotki jakie ma. O, królik z kapelusza. Co to jest w ogóle? Wastajan? Wastaja? Nie wiem. Chyba ta, bo ma te uszy takie zwierzęce. Taniec. Z niczym mi się nie kojarzy. Dobra, zaczynamy. Pasywka, no to 3 autoataki. Zwiększony damage, jakieś tam leczenie chyba. Tak, przywraca. Zdrowie celu maksymalne to też dobre na tanków będzie. O, gramy jednak na Branda. Nie fajnie, ale dobra. Przynajmniej nie gramy na to samo, bo jeszcze okazałoby się, że ona lepsza. Tu rzucamy, przenika, no i możemy nim wrócić. A, i czary też nam nabijają staczki z pasywy, to jest fajne.
Badania w terenie.
Później jak mamy Q, E, to tak naprawdę na dwa skille to nabijamy. W to jest niewidzialność, no i taki skok. Działa przez ścianę, jakby co. Sprawdzałem. E nie działa, bo E to też jest taki odskok do tyłu, jeszcze damage. Ale E nie da się przez ścianę skoczyć.
Dziwne, ale
Fajna jest ereczka. To jest taki, można powiedzieć, Mordekaiser. Zamykamy się w ringu z bohaterem. Nie wiem w sumie z iloma można maksymalnie, bo grałem na jednego bota. O, no nie fajnie, że gramy na Branda, bo najlepiej to jakby na jakiegoś melee czempiona grać. A ten to trochę trzyma dystans.
Czy zauważyliby, gdybym po prostu
Ej, na Brandzie głupie jest to E. Jak trafi W w miniony, potem E w T. W te same miniony to na mi nakłada i to ma taki range.
Tutejsze duchy tych z Freljordu.
Spróbujmy tak. Dobra. Piorunki nabite. Trochę uniknięty. Ale aura jest Aurora. Nie, będę pewnie mówił aura co jakiś czas. Strasznie manożerna. Ej, w sumie to
Po to wcześnie.
fajnie można tutaj grać z tym krzakiem. Tylko widzi nas, jak wyskakujemy.
Ej, Q na niego nie zadziałało. Bo nie cofnęło z niego.
Przyjacielu,
A to nie ma ręża, jak się trafi.
mogę ci pomóc.
Może czasowo coś się nie zgrało. No, Brandzik nie jest w ogóle manożerny. Może spamić ile chce.
Wdech i wydech.
No, dawaj go woli miś.
Lubię tylko własne myśli.
Zabity. No umarłem, ale zabiliśmy go jeszcze. Ej, mam teleport. Nie puszuj mi tego.
Materialne ciało.
Czemu ludzie tak robią? Trochę mi przegrał linię ten gościu. Znaczy on nie frizuje, ale sporo expa do przodu jest teraz. Dzięki temu. Na tu mnie sięgnęło? Dziwne to jest bardzo. A zróbmy tak. Nie, dobra.
Zobacz mój świat.
Myślałem, że jak w miejscu weźmiemy, to w miejscu skoczy, a to i tak tam, gdzie kursor mamy, do przodu skacze. Pytanie, czy wygramy walkę w mojej erce. Jak nie będzie minionów, to może. Chociaż od niego się odbija też jego erka, to nie, jednak nie. Nie mamy w bliskiej walce z nim szans. On po prostu kliknie erkę i po nas. To Q mogłoby mieć trochę większy ręcz. Bo na takiego czempiona jak Brandzik to już średnio sobie radzimy.
Mało kto widzi świat tak jak ja.
Strasznie mały ręcz ma. Na mele czempiony ok, na ręczowe to już słabo. Nie wiem, czy nie będę zmuszony, żeby kupić te buty. O, i dobra. Chyba go mamy. Dobra, był bez flesza. Nie, na pewno nie zajdę.
Chcę do rodziny. Dać im znać, kim żyję.
Dobra, cofamy. Trochę farmę nadgoniliśmy. No i mamy tego killa, więc git.
Musi być coś, co mogę jeszcze zrobić.
Na start chyba różdżka wieków. Nie wiem, w polecanych była, wydaje mi się, że będzie ok. A Brandzik kawczy sobie.
Dobra, mamy robala.
Zapiszę to na potem. Zobacz mój świat.
No i dwa trupy. A ten wrócił. Git. Jeszcze double buffik.
Już dziękuję. Duchy.
Dobra, chyba będzie jakaś bójka z nim.
Za cały.
Trafiło to W. No i padł. Dobra, git.
Uwielbiam konflikty.
Cofnę, żeby tu robal nie wszedł. Bo nie wiadomo nigdy z nim. No i mamy pierwszy itemek, 11 minuta. No i dobra, robal zabity, mamy wszystkie pluskwy. Tu nie wiem, czy dadzą radę na nią.
Samymi odbiciami tworzącymi jedną rzeczywistość.
Idę w razie co. No i zabita. Kurde, fajna pod ta postać. A tu sobie z nim znowu zrobimy walkę w ringu. Odbije się? Odbił.
Jednego świata do drugiego.
No chodź się bić.
Lubię swoje towarzystwo.
Zabity. A i z nią mogę się jeszcze zmierzyć, jakby chciała.
Piękne, prawda?
Chodź się bić, a nie ucieka.
Zaburzona.
Okej, ona jest gorsza. Ku nie trafia. Przefleszować.
Cofnij się!
A okej, ten wrócił.
Tutejsze duchy różnią się od tych z Freljordu.
No i ma go. Nie podchodź.
Przeciwnik pokonany.
Ja chyba pójdę w to, nie będę robił maski jak ona.
Jednocześnie widzę świat duchowy i materialny, który razem myślę.
A tepnę się na mida. Czemu nie?
To przepiękny widok. Fascynujące. Przyjrzę się temu później.
Spodoba ci się duchu.
No i dwa trupki. Pyk. Lepsza Aurora. O, <laughs> po gierce poddali się. No to dobra, dzięki za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Taki krótki odcineczek, ale chciałem zagrać sobie nową postacią, przetestować. No to cześć.